Please help me, people, help me! Matko, Panzer cztery tu jedzie. Gunner! Hit! Uhuhuhu! Panzer cztery C zniszczony, ale jaja. Witam z powrotem na kanale, Kowal z tej strony. Trzy odcinki z wysokich, powiedzmy, B R-ów. Pomyślałem sobie, że pora zabrać F C M A trzydzieści sześć w obroty i spróbować nim coś ugrać. Jeżeli chodzi o profil historyczny, to pełna nazwa to jest Char F C M trzydzieści sześć i wyprodukowała go firma, uwaga, wycwaniłem się tutaj.
Forges et Chantiers de la Méditerranée.
O, właśnie tak. No ja tego nawet nie będę próbował wymawiać. I na przykład właśnie ta firma była odpowiedzialna za wcześniejszego Chara dwa C albo projekty B jeden czołgu. I ponownie firma F C M właśnie przystąpiła, wstąpiła do projektu następnego czołgu, którym był właśnie F C M trzydzieści sześć, znaczy skończyło to jako F C M trzydzieści sześć. I chodziło o to, żeby pancerz przede wszystkim był spawany, żeby nie był na nity, ani nic takiego, miał być spawany, co im zresztą odpowiadało, no bo wciąż pamiętali pierwszą wojnę światową, a takie spawy były w stu procentach odporne na, na, na przecieki gazów do środka, w przeciwieństwie do nitów. No i tutaj kombinowano też z różnymi kątami, jak widzicie tutaj przy gąsienicach, to miało właśnie wytrzymywać ostrzał nie tylko z wolno lecących pocisków, ale nawet z tych szybko lecą-, lecących, czyli tych głównie przeciwpancernych. I nawet się to sprawdzało na tamte czasy. I w trzydziestym czwartym pierwsza drewniana makieta została zaprezentowana armii. I w trzydziestym piątym powstał pierwszy prototyp. O ile kadłub, y, sprawiał dobre wrażenie i pojazd tylko trochę przekraczał tak naprawdę, y, wagę, jaką sobie armia wyznaczyła, to mimo wszystko został odesłany do producenta dopiero kiedy napotkali test, y, napotkali problemy mechaniczne. Już, y, później w trzydziestym piątym roku, y, i kadłub, i wieża zostały odchudzone. Pokombinowali przy zawieszeniu i, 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 i przy kadłubie. Jeszcze mimo wszystko tam pozmieniali trochę układ, bodajże inaczej, inaczej się bu-, dostawało do silnika w drugim prototypie. Jednak wciąż po testach został odesłany znowu do producenta, bo zawieszenie nie dawało rady. No i ostatecznie między trzydziestym piątym a trzydziestym szóstym doszło jeszcze do jednych testów. Yy, w międzyczasie dostał jeszcze dodatkowe dziesięć milimetrów pancerza. Armia sobie tak zażyczyła i ostatecznie został przyjęty do służby. Mimo ogromnych kosztów jednej jednostki, jak na tamte czasy, nie wiem jak wam to przełożyć, były duże, musicie sobie sami wygogować. Armia zamówiła y, serię pierwszych stu pojazdów, ale no niestety firma
Forges et Chantiers de la Méditerranée.
nie była przygotowana na produkcję seryjną tych pojazdów, która dodatkowo się opóźniła, bo testowali jeszcze następny prototyp z, lepszy, z teoretycznie silniejszym silnikiem i szerszymi gąsienicami, bodajże, czy tam nowymi gąsienicami.
I ostatecznie no nie, nie, nie spełniło się to, więc wrócili do tego prototypu przyjętego przez armię. I skończyło się na tym, że pierwsza seria pojazdów została dostarczona w trzydziestym ósmym dopiero roku, ale dopiero w pełni te sto pojazdów do trzydziestego dziewiątego bodajże się, do trzydziestego dziewiątego się to przyciągało dostarczanie tych pojazdów. I po dostarczeniu pierwszych stu armia zamówiła następne sto i później następne sto jeszcze w najpóźniejszym trzydziestym dziewiątym. E, a w międzyczasie firma F C M podwoiła praktycznie koszt jednej jednostki. Poza tym tak samo no, ta firma F C M jeszcze budowała w tamtym czasie czołgi B jeden. Co do kadłuba pancerza, okej, można powiedzieć, ty, nieźle całkiem jak na tamte czasy, czterdzieści milimetrów, nie, nie, nie jest głupio. E, problemem, jak okazało się później, było działo S A osiemnaście, które najzwyczajniej w świecie, kiedy Francuzi się już z niemieckimi czołgami spotkali, z Panzer Trójkami głównie, no nie dawało sobie rady z nimi najzwyczajniej w świecie, ale też żeby nie było, Panzer Trójki też miały duży problem, żeby przebić z tych trzydziestych siódemek swoich pancerz F C M A, aczkolwiek no tutaj po prostu wyszła wyższość niemieckiej taktyki nad Francuzami i Niemcy rozpracowywali każdy czołg po kolei, szukając weak spotów tak zwanych, czy coś takiego, żeby w końcu przebić ten pancerz i dochodziło nawet do tego, że dosłownie okładali się praktycznie na pięści, tak, bili, czołgi strzały do siebie z paru metrów dosłownie, żeby się przebić. No i na pewno też w tym wszystkim zdecydowanie nie pomagało, nie pomagało to, że dowódca był również również obsługiwał karabin maszynowy, był również y, osobą oczywiście przeładowującą działo, to jest tylko dwuosobowa załoga, więc dowódca był absolutnie przeładowany zadaniami, nie, nie byli w stanie Francuzi tego ugrać, żeby się zesrali, nie? To, to, to by nie dali rady. No i ostatecznie Niemcy ich rozjechali. Bodajże przejęli trzydzieści parę pojazdów, o ile się nie mylę, w różnym stanie. Niemcy oczywiście, i je wycofali później. Eee, I bodajże w czterdziestym drugim, tu, tu mnie nie łapcie za, za słówka i daty, bo to wam nie powiem dokładnie, ale w trzydziestym drugim e, zaczęli przebudu-, przebudowywać parę podwozi, żeby siedemdziesiątkę piątkę na przykład taką jak mają na Marderze, e, zamieścić i żeby się w Normandii może przydały. I później jeszcze parę podwozi przebudowano na to, żeby sto piątkę woziły. Także hej, zwróćcie na to uwagę, bo poczytajcie sobie o tym, jak was to interesuje, bo Niemcy faktycznie no nie marnowali tego sprzętu, tylko go przerabiali najzwyczajniej w świecie. Co do czołgów w grze, no trochę gówno i trochę gówno. Jeżeli chodzi o jedyny pocisk, mamy M L E tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem A P C A R A, który przebija trzydzieści trzy milimetry pancerza ze stu metrów na jeden zero w bijarze. Przeładujemy w trzy przecinek trzy sekundy, raz nas trafią, nie żyjemy, bo zabiją nam członka załogi czy coś takiego. Pancerz czterdzieści milimetrów i tak nie wystarcza, i tak nie wystarcza, większość rzeczy nas przebije. E, także dzisiaj będziemy grali tylko, dosłownie wszystko będzie przeciwko nam, może tak to ujmę. Ale hej, tym czołgiem nie powinniście grać jako czołgiem, którym chcecie coś ugrać, to jest troll tank i dzisiaj się spróbujemy pobawić. Także przeskoczymy sobie do pierwszej rundy. Okej. <laughs> Ej, nie jesteśmy jedynym F C M trzydzieści sześć, jakiś gościu też się tym bawi. Wariat. By the way, wprowadzono nowy przelicznik pancerza.
Boże, przelicznik, zapomniałem o tym powiedzieć w intro, kiedy wprowadzili nowy przelicznik penetracji pocisków, postanowili wycofać ten pojazd oraz tam któregoś Hotchkissa, ale no nie pamiętam, bo się okazało, że penetracja tych pocisków była tak mała, że stały się totalnie bezużyteczne, ale ludzie się oburzyli, że jak to tak te pojazdy usunęli. Dodali je z powrotem, chyba trochę im buffnęli tą penę na tyle, żeby cokolwiek dawało. Bodajże była na dwadzieścia siedem milimetrów miało penę, coś takiego. Więc nie byliśmy w stanie nic przebić z A P C R-ów, więc taka informacja dla was, jakim, jakim pojazdem jedziemy. Na przykład Włosi są dla nas praktycznie nietykalni. Widzę właśnie M trzynaście czterdzieści coś rozwaliło. To jest chyba jedyny czołg w grze, który ma low velocity A P C R-a, no bo to jest po prostu, no nie da się tego inaczej określić. sześćset metrów na sekundę. Ten nasz zwariowany pojazd. Czy jesteśmy niżsi niż tutaj? Brzeg. O, działo mi rozwaliłeś? Co ty gadasz? Co my tam mamy? No, Włocha mieliśmy. Ale skubaniec był ustawiony na nas. No widzicie, wow, zabił mi kierowcę. Zabił mi kierowcę. Mogłem go nie puszować, nie? No ale co, będę stał w miejscu i czekał, aż coś wyjedzie, to, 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 to zasnę. Przepraszam bardzo, ale zasnę. Aż odczułam wielki dyskomfort wyjeżdżając tutaj. No właśnie, wszyscy tutaj umarli. Oj, oj, oj. Nie jestem w stanie go przebić, nie? <laughs> Jeden frag na opancerzonym celu. Jeden frag, bo jak z K M-u coś zdejmę, to się nie liczy. Chociaż będzie cieszyć tak samo. Chciałem tylko zwrócić uwagę na to, że karabin maszynowy jest dłuższy niż to działo. Całe z zamkiem. A, swoją drogą w którymś tam muzeum jakimś francuskim chyba coś na M jest jeden w pełni sprawny egzemplarz tego pojazdu. O matko. Luigi, don't do it! O Jezus Maria, ty B T siedem. Żeś mnie przestraszył. Okej, B T siedem nie żyje. Czyli ten gościu miał kolegę.
Ja się może wycofam troszeczkę. Aha, jednym strzałem z A S A czterdzieści dwa. Nie udało mi się. Nie udało mi się. Przednią płytę. <clears throat> Ja się zawsze zastanawiam, co się stało z Francuzami. Mieli jeden z najlepszych czołgów, jeżeli nie najlepszy w trakcie pierwszej wojny światowej, a później wszystko im tak kurwa nie wychodziło, że to jest niepojęte. Zwieńczeniem po prostu wisienką na torcie chujowości francuskich czołgów jest A R L. O! Przeszło na wylot przez niego, ale jaja. L trójka tam zabiła gościa. <laughs> Nic nie zrobiło L trójce, dobra. To było czterysta metrów, to trochę daleko. Oczywiście. Zamek działa, zjadł cały szrapnel, ale nawet zamka działa nie uszkodziło. To, co się wydarzyło, rozumiecie, to nawet go nie uszkodziło. Ile my tutaj mamy do prechy? siedemnaście stopni. Będzie można coś pokombinować. Dobra, mamy, mamy drugiego typa. A gdzie jest L trzy? Jest, tutaj jest. Moja jedna szansa na godnego przeciwnika. I nie trafić se... No nie mogłem sobie trafić. No jedź! Proszę cię, trzymam W. Czemu nie jedziesz? A M D trzydzieści pięć, zostaw go. Jest mój. Yes! L trzy jest jeszcze. Uuu, headshot na gościu. Oho, co to? Jak to będzie Panzer dwa, to ja jestem bezbronny. Gorzej. Critical hit? Enemy kill asysta! O Jezus! Panowie, prawie rozwaliliśmy flak Pumę. Od boku, bo od boku. Ale prawie się udało. Coś tu jeszcze mają. Panzer dwa C bodajże, tak? Dobrze rozumiem? Chyba tak. Ktoś tam od tyłu w was strzela, ja bym wam chciał pomóc, ty! <clears throat> O nie, to jest Włoch. Tego nie przebiję. Jedź, F C M, proszę cię. To mogę rozwalić. Nie, mo-, nie mogłem, nie mogłem, nie dałem rady strzelić, szkoda. Zdążył mnie Włoch wyczaić. Przeciwko niemu nie jesteśmy w stanie zrobić nic, niestety. Alej, alej! Już, co, już coś się podziało, tak? Już coś się podziało. Rozwaliliśmy cel opancerzony. Jest nieźle. O nie, zabrali mi misia. Inny komentarz mi się wczytał niż powinien. Szkoda. No znowu doczytało dużo ludzi, więc będzie przypał. Szwedzi na przykład na jeden zero mają sto pięć milimetrów peny, nie? Na, na A P C R-ach. Ale oni mają high velocity A P C R. Przypominam, mamy low velocity A P C R.
Come on! Dobra, ktoś go rozwalił, nawet za to nie dostaliśmy. O, to już i granie. Z ogniem. Panzer czwórka jakaś przyjeżdżała. Rzucę sobie tylko oczkiem delikatnie. Co tam mamy? Panzer cztery, o matko! O Jezus Maria. Czołgi, których przebić nie zdołam. Szybko ludzie tutaj jadą. Please help me, people, help me! Matko, Panzer czwórka tu jedzie. Gunner! Hit! Uhuhuhu! Panzer cztery C zniszczony, ale jaja. Temu może z... Gdzie, gdzie jest ten, co tu tak napieprza z tego działka? No come on, kurwa, nie wjadę tu? No ale to już przegięli pałę teraz. Z niemożnością wjechania tutaj to już przegięli pałę. Jeżeli trafię go w przedział załogi, to jest duża szansa, że nic mu nie zrobię. Ale nie mam innej, innej opcji teraz, no. Jest, commander. Panic time. Let's do it, boys. O. A new contender appears. Dobra. To jest czas dla mnie, żeby się wycofać. Wsteczny, wsteczny, wsteczny. O. Tak, żeby mnie kamień zasłaniał przed nim chociaż. O nie! Naprawdę sto pięć? Ej, fajnie, że go kurwa nie słyszałem. No gościu jest dosłownie za mną i go nie słychać, nie? Dzięki, Gaijin. Ej, dostałem asystę za tego typa? Dostałem asystę. Dobra, Panzer cztery rozwaliliśmy. I tam kogoś jeszcze. O nie, zabierają nam punkt C. Byłoby szkoda, gdybym tam nie pojechał.
Critical hit? Ale jaja. Kill asysta może być. Komandera mu zabiłem. Nie mogę się przebić przez jego przednią płytę, kurwa. A! Don't do it! Ammo! No nie, nie byłem w stanie trafić jego amunicji, bo wystrzelił już parę razy, myślałem, że będzie miał pełne plecy. No wie, oj, nie żyje. No wiecie, dla mnie tyle. Dla mnie tyle. Jeżeli ze stu metrów nie jestem w stanie przebić trzydziestomilimetrowej płyty, gdzie effective thickness to jest trzydzieści jeden, a mój pocisk powinien przebijać trzydzieści trzy milimetry. <laughs> Fajna zabawka. Żeby potrolować może. Jak chcecie postrzelać za zero non-stop, to proszę bardzo, da się. No i czołg trzeba było pokryć, bo jest dość ikonicznym czołgiem w grze, tak? Dzień... On oraz H trzydzieści pięć są to czołgi, które wyznaczyły w War Thunderze powiedzmy nową erę, ponieważ kiedy, tak jak powiedziałem wcześniej, yy, Gaijiny dodały nowy przelicznik yy, penetracji pocisków, okazało się, że niektóre czołgi nie były w stanie zdetonować swojego własnego pocisku. Zapalnik na pocisku działał załóżmy po piętnastu milimetrach, czy tam trzydziestu, chyba było tak w przypadku Japońców akurat, a pocisk przy nowym kalkulatorze penetracji yy, nie był w stanie przebić dwudziestu pięciu milimetrów pancerza, zapalnik miał na, ustawiony na dwadzieścia osiem, załóżmy fabrycznie, i tak jak było w realu. Także jeżeli się zastanawiacie, czy wartości penetracji czołgów w tej grze są prawdziwe, no, no to tutaj macie odpowiedź i w to, tu wtedy straszne gówno wybiło na ten temat i te czołgi na przykład zostały usunięte i przesunięte, czy tam są niewidoczne, jeżeli wejdziecie do gry chyba na początku. Można je zbadać dopiero chyba jak skończycie pierwszą erę. Tak było przynajmniej na początku, później już nie wiem, nie śledziłem tematu. Także jak ktoś ma nowe konto, niech mi powie, czy bez drugiej ery można te czołgi badać, jeżeli nie macie Francuzów dotkniętych. No i dobra! Ode mnie tyle. Czołg historyczny nie tylko, no historycznie, ale i w historii War Thundera moim zdaniem yy, ważne miejsce zaznaczył. No i ode mnie tyle. <laughs> Dzięki za oglądanie. Nie grajcie tym czołgiem, chyba że chcecie sobie strzelać za zero. Do usłyszenia w następnym odcinku.
Ich werde dominiert von Aggression und Hass.